Cześć! Budynek, który widzicie za moimi plecami, to chyba najbardziej charakterystyczny punkt na mapie stacji filtrów. Wieża ciśnień, bo właśnie o niej mowa, pierwotnie miała za zadanie stabilizowanie ciśnienia w systemie wodociągów Górnego Miasta. Dzisiaj jest już zabytkiem i symbolem warszawskich wodociągów. Przyjrzyjmy się jej z bliska. W 1886 roku w ramach systemu wodociągów powstała na terenie stacji filtrów wieża ciśnień, wzniesiona według projektu Williama Lindleya. Co ciekawe, powstała w miejscu dawnej szubienicy miejskiej, stąd krążące do dzisiaj są legendy, jakoby w środku miało straszyć. Wieża, wysoka na ponad 42 metry, służyła do dostarczenia wody mieszkańcom miasta. Zbudowana w najwyższym punkcie na skraju ówczesnej aglomeracji warszawskiej, długo była jej najwyższym budynkiem. Teren stacji filtrów wznosi się około 36 metrów nad lustro wody w Wiśle. W środku znajdują się cztery żeliwne rury, które najpierw za pomocą pomp parowych podnosiły wodę do góry, a potem w sposób grawitacyjny woda płynęła bezpośrednio do kranów mieszkańców. System ten eliminował możliwość wystąpienia gwałtownych skoków ciśnienia wody. W środku znajduje się również ogromny komin, którym spaliny z maszyn parowych wydostawały się na zewnątrz. Co ciekawe, na szczycie wieży ciśnień nie znajduje się żaden zbiornik retencyjny. Pełniła tę rolę do lat 20. XX wieku. W 1924 zastosowano bowiem nowe rozwiązania technologiczne w pompach tłoczących wodę do sieci. Dzięki nim system stabilizacji ciśnienia wody przestał być konieczny, a sama wieża została wyłączona z obiegu. Definitywnie zaprzestano jej eksploatacji w 1934 roku, a po wojnie została odrestaurowana w 1996. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania dotyczące funkcjonowania lub historii zarówno wieży ciśnień, jak i stacji filtrów, to zachęcam Was do zadawania pytań w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!